Mamy dobry zespół, kolektyw. Nie mamy zbyt jakichś tutaj wielkich indywidualności. Siłą jest zespół, choć od czasu do czasu jesienią, a już właściwie wiosną w każdym meczu wspierają nas juniorzy z pierwszej drużyny, czyli Tomek Adamczyk i Grzegorz Gebauer.
Atmosfera jest bardzo okej, fajnie, znamy się od małego, 10 lat chyba razem trenujemy razem. Tutaj parę tam małych transferów z Wąbrzeźna są chłopacy, z Golubia, z Radzynia też, ale to znamy się jak tam od małego.
Siłą naszą jest gra obronna, bo po rundzie jesiennej straciliśmy ledwie 8 bramek. Teraz ciut, ciut więcej, ale mamy najmniej straconych bramek w lidze, jedynie 12. Myślę, że gra obronna jest tutaj podstawą, ale też dużo strzelamy, mamy najwięcej strzelonych bramek w całych rozgrywkach.
Zdecydowanie ten sezon jest najlepszy od początku naszej przygody z piłką. Tam wyżej jest już wyższy, kurczę, poziom niestety. Ale myślę, że powalczymy.